Zapisuje, trzeba podać imię, nazwisko jeźdźca powożącego, luzaka, imię konia czy koni,
Pani Sandra Gacek jest masterem, masterką można powiedzieć w
Tak, zgadza się.
rodzaj zaprzęgu, czy parokonny, czy solo.
Hubertusie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proszę powiedzieć o swoich wrażeniach z tego przejazdu, z tego prowadzenia, z tego liderowania Hubertusowi, paradzie hubertusowskiej, bo zawsze pani jeździła, ile pani mogła w tej paradzie, ale nigdy w tej roli.
No i proszę Państwa, również podać imię konia, żebyśmy mogli cośkolwiek na ten temat powiedzieć. Zapraszamy, zapisujmy się sprawnie, żebyśmy mogli rozpocząć punktualnie zawody.
Zgadza się. W tym roku był to mój debiut. Na pewno było to bardzo odpowiedzialne zadanie poprowadzić całą grupę tak licznych jeźdźców, którzy w tym roku do nas przybyli.
A ja przypomnę, że tutaj już rozgrzewka do Hobby Horse. Widzicie Państwo zainteresowanie bardzo fajne. Cieszymy się, zjeżdżają kolejni zawodnicy na nasze zawody zaprzęgowe.
Jestem bardzo zadowolona, że wszystko poszło sprawnie.
Ja przypomnę, że jeżeli chodzi o zawody zaprzęgowe, dzisiaj u nas w stajni Podkowa jest finał,
Cali przy, przejechaliśmy wszyscy cali i bezpiecznie i możemy się tutaj dalej bawić do wieczora późnego.
Bo pani musiała, miała pani obowiązki, jakby to już nie było tylko taka parada, taka przyjemność, taka rekreacja, tylko to było liderowanie, pilnowanie tego wszystkiego, żeby dobrze poszło, prawda?
finał, proszę Państwa, Mistrzostw Śląska Opolszczyzny w powożeniu amatorów. Jest to cykl zawodów od, wie, od wielu lat, ale zobaczycie Państwo absolutnie zawodowcy, profesjonaliści, zobaczycie profesjonalne powozy parokonne i jednokonne.
E, tak, zgadza się. Praktycznie na mojej głowie spoczywało to, żeby poprowadzić całą tą procesję. E, nasza parada rozdzielała się na dwie trasy.
Były nawet czasy takie, że za, za brały udział czterokonne zaprzęgi.
Ze mną jechała grupa galopująca, czyli tacy zaawansowani jeźdźcy.
Dzisiaj takiego zaprzęgu chyba nie będzie.
E, odbijaliśmy w stronę lasu, reszta e, wozy, bryczki, maratonki i jeźdźcy w siodłach jechali z panią Agnieszką i z panem Darkiem. E, Cały czas byliśmy w łączności, więc poszło pięknie, sprawnie. Mam nadzieję, że następne lata będą równie e, dobrze przebiegały.
Pani Sandro, tak czasami nowiny pokazują, jak pani jedzie, już trochę lat tych upłynęło, pani jako <laughs> młodziutka dziewczyna gdzieś zaczynała, dzisiaj jest pani dojrzałym, dojrzałą dżokejką, dojrzałą też osobą i pani Sandro, proszę powiedzieć, bo też pani jest świadkiem tych przemian, które tutaj zachodzą w
Mm.
Proszę Państwa, Agnieszka Gierszewska przedstawi Państwu do góry ten guziczek, tak?
Żerdzinach. Ta stadnina, ona powstała od zera w zasadzie i jak dzisiaj wygląda, to jest dzisiaj potężna infrastruktura, a w pani ciągle się pali ten ogień miłości do
Tak. I wszystko opowie Państwu, na czym to polega.
Oj, wie pan co, to już
jazdy konnej.
E, może Agnieszka lepiej na padok wejść i pokazać się, żeby ludzie Cię widzieli, tak?
chyba nigdy nie, nie zgaśnie, tak już od dwudziestu lat cały czas jest podtrzymywany, więc myślę, że ta jazda konna zostanie ze mną do końca życia i że tą moją pasję przeleję również na moją córkę.
I tam wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi. Agnieszka przekaże całą, proszę Państwa, instrukcję dokładnie, na czym będzie konkurs Hobby Horse polegał.
Jeżeli chodzi tutaj o stajnię, infrastrukturę, no stajnia Podkowa na przebiegu ostatnich dwóch, trzech lat rozwinęła się niesamowicie.
Tak jak mówiłem, można pożyczyć koniki z naszej stajni. E, no pięknie, pięknie.
Wydaje mi się, że jesteśmy największą stajnią rekreacyjną tutaj w okolicy.
Hop, proszę bardzo. Profesjonalnie przygotowany padok.
Zrzeszamy bardzo, bardzo dużo jeźdźców młodych w różnym
Prosimy bardzo, Agnieszka, tłumacz, o co chodzi.
Witam serdecznie na pierwszych zawodach Hobby Horse organizowanych w stajni Podkowa.
wieku, od najmłodszych dzieci, które przyjeżdżają do nas na oprowadzki, po jeźdźców, którzy zaczynają z nami startować w zawodach, więc myślę, że naprawdę, jeżeli chodzi tutaj o okolice, jesteśmy rozpoznawalni i dążymy do tego, żeby się rozwijać coraz bardziej.
Mamy ustawiony profesjonalny parkour, profesjonalne przeszkody. Zapraszam wszystkich startujących, żeby sobie zobaczyli kolejność.
Tak jak właśnie dzisiaj Państwo widzą, uzupełniliśmy naszą ofertę o zawody hobby horse, co jest teraz bardzo modne.
Możemy sobie ją nawet razem przejść.
Jest to forma zabawy dla najmłodszych dzieci.
Chodźcie wszystkie dzieciaki za mną, przejdziemy sobie całą tą
Od czegoś trzeba zacząć, prawda?
Agnieszka, podnieś rękę, pokaż się.
kolejność.
Tutaj pani Agnieszka.
Pięknie, pięknie.